Za przyjęciem nowelizacji ustawy o systemie oświaty głosowało 242 posłów, 202 było przeciw. Ta najważniejsza nowość to to, że maturzyści nie będą musieli osiągnąć progu zdawalności na poziomie 30% z przedmiotu, który sami wybiorą sobie na maturze. W poziomie podstawowym ten wymóg zdawalności będzie, w poziomie rozszerzonym nie. Przypomnijmy, że rząd Prawa i Sprawiedliwości założył próg zdawalności właśnie na poziomie 30% również na egzaminie maturalnym na poziomie rozszerzonym, ale z powodu pandemii wprowadzenie w życie tego przepisu odroczono na 3 lata. Teraz ten czas się kończył i zgodnie z założeniami tamtej reformy maturzyści mieli wrócić do poziomu 30% na egzaminie maturalnym z rozszerzenia. Tymczasem nowelizacja ustawy o systemie oświaty zakłada, że tej zmiany nie będzie. To znaczy, że maturzyści będą zdawać swoją maturę bez zmian przez najbliższe 3 lata szkolne, czyli do roku szkolnego 2026-27. W nowelizacji ustawy o systemie oświaty jest jeszcze kilka nowości. Między innymi zmienia się przepis dotyczący wyboru języka na maturze. Będzie można wybrać język na maturze, którego nie uczy się w szkole. To szczególnie ucieszy tych, którzy uczą się języka albo poza szkołą, albo po prostu go znają. Wprowadza się też zasadę cyfrowych. Jeszcze raz. <clears throat> Zmiany dotyczą również podręczników, przynajmniej tych wydanych po 1 stycznia 2020 roku. W nich będzie musiała pojawić się informacja o tym, które treści należą do podstawy programowej, a które poza tę podstawę programową wykraczają. Postuluje się też większą ilość podręczników w wersji elektronicznej, a to po to, aby odciążyć i tak ciągle zbyt ciężkie plecaki uczniów. W projekcie są również zmiany dotyczące finansowania kosztów kształcenia młodocianych pracowników. Zmieniają się zasady dofinansowania. Dotychczas rzemieślnik, który podjął się szkolenia ucznia, otrzymywał 25% kwoty należnej za przygotowanie ucznia i 75% Kwoty za zdanie egzaminu. Najnowsza nowelizacja odwraca te proporcje. Podsumowując zatem, maturzyści może i mieliby powody do radości, jednak przypomnijmy, że wynik egzaminu maturalnego, również tego rozszerzonego, jest niezmiernie istotny w walce o studia, dlatego absolutnie nie zachęcamy do lenistwa. Przypominamy również, że można wybrać maksymalnie 5 przedmiotów na maturze rozszerzonej. To również jest pewna istotna informacja dla tych, którzy ciągle jeszcze nie mogą zdecydować się, który rozszerzony przedmiot będą zdawać na egzaminie dojrzałości.